A zobaczycie. Fikcję. Siema, major. A co ty, kloca stawiasz? Na świeżym powietrzu? Co, wszystko fikcja, nie? Kurwa, wypieprz ten rozpuch, człowieku. No, przytniemy reklamówkę. Weź to kurwa wyrzuć. Rozumiesz to? Się pożygam chyba. Wszystko wyleciało. Kurwa, major, wywal to. Rozumiesz? Rozumiesz po polsku czy nie?
Tak.
No to wywal to. Naciągaj gacie i do domu. No co się patrzysz? Gacie na dupę i do domu. Wczoraj na pocztę wyszedłeś i co? Chyba że kolejka aż do lasu stała i ty zostałeś tutaj. No gacie na dupę nakłada i wypad. Jak się nie umiesz zachować w lesie, śmiecisz, to nie będziesz tu siedział. No co taki się patrzysz? Patrz, ile syfu zostawiasz. Ile butelek. Mam ci policzyć to?
Tak.
Chodź razem policzymy, tylko wstań. No co, już nie dasz rady wstawać? Spodnie na dupę załóż przynajmniej. Kurwa, śmierdzi tu człowieku, gorzej niż w Tojtoju. Spodnie na dupę, nie wiesz, jak spodnie się nakłada?
No ubieraj się i do domu.
W domu jestem.
Gdzie w domu? W lesie jesteś. Cieszę się, że straż miejska akurat odjechała. Nie zdążyłem. No ubieraj się, człowieku, kurwa. Nie rozumiesz, co do siebie się mówi?
Nie rozumiem.
Kurwa, z Krzyśkiem możesz sobie pożartować, ale nie ze mną. No nakładaj te spodnie. To, że założył? No nakładaj spodnie, bo już się nie chcę produkować tutaj. To wszystko śmieszyć zaczyna. No nakładaj te spodnie, no. Bo miałeś spodnie założyć, a nie bąka puścić. Idziesz do domu?
Tak.
No to się zbieraj. Ja też nie mam czasu stać nad tobą. No wstawaj. No i teraz powoli spodnie do góry. O, widzisz, jak ci dobrze idzie. Ale fikcja, co? Major. Niezła fikcja.
Właśnie będzie pił napój. Co za debil. Kurwa, major się ubierę, idziemy, kurwa. Czy jakiś tępy jesteś?
Tak.
Tępy jesteś. Chyba na to wygląda, jak nie rozumiesz. Bierz plecak, chodź. Po co taki syf w lesie zostawiasz? Nie umiesz sprzątać po sobie?
To umiem.
No to czemu nie posprzątasz? Bateria w kamerze pada. Mam nadzieję, że jeszcze z 2 minuty wytrzyma. Chodź, idziemy. Już mi się nie chce na ciebie się drzeć. Masz jeszcze nitro w plecaku, czy nie? Co?
Nie mam.
No to chodź, idziemy. Jaki syf zostawia. No się podnoś, człowieku. Ale ściemy nagramy, co? Major dzisiaj.
To idź.
No chodź, chodź.
Idź sobie. No idź.
No co, ty nie idziesz?
Nie.
Czemu?
Bo to jest to.
Co jest to? Co to? Co jest co? Dupa nie zmarzła? Przez całą noc siedzieć tak? Z gołą dupą siedziałeś, major.
Nie.
No jak nie? Jak tak?
Nie siedziałem.
To przynajmniej posprzątaj po sobie.
Dobrze.
Miałeś sprzątać, a nie batonika jeść. Patrz, tam jedna butelka, tam druga, trzecia, czwarta. Tam to pewnie też po tobie. Piąta, szósta. To co, ty myślisz, że przyjdziesz do lasu, będziesz tak śmieci wypieprzał? Matka nie nauczyła ciebie?
Nie.
No właśnie widać. Dupa przymarzła przez całą noc, nie? Że nie możesz się podnieść. To chodź, major, idziemy. Chodź, cię doprowadzę tam do zakrętu i pójdziesz. Bierz plecak jeszcze. No chodź.
Później pójdę.
Co, trochę się ogarniesz i pójdziesz, tak? To ja za pół godziny przyjadę i zobaczę, czy ty poszedłeś.
Dobrze.
Kiedy sprzątasz ten syf?
Zaraz będę sprzątał.
Dobra, przyjadę, zobaczę. Jak nie, to będziemy gadać.
Dobrze.
No.